Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z małym haulem zakupowym. Postanowiłam się z Wami podzielić, ponieważ zrobiłam dosyć spore zakupy, jeżeli chodzi o pielęgnację i kosmetyki. Słuchajcie, to jest taki czas, kiedy naprawdę mega dbam o swoją skórę. W końcu mam na to po prostu czas. Mój kot chce się bardzo z Wami przywitać. Chodź, Będziulku, kici, kici, kici. Chcesz powiedzieć cześć widzom, tak? Tak. Nie będziesz przeszkadzać? Aha. No rozumiem, tak? Słuchajcie, część z tych produktów bardzo dobrze znam i używam już ich od jakiegoś czasu, ale zamówiłam również produkty, których nigdy nie używałam, żeby trochę je przetestować. Na pewno podzielę się z Wami, czy zdały egzamin, czy nie. Zanim przejdziemy już do tematu odcinka i będę Wam pokazywać moje zakupy, chciałabym też zamówić sobie nowy korektor i rozświetlacz, ponieważ korektor mi się już skończył. Co prawda teraz się jakoś super nie maluję, ale być może będę nagrywać dla Was kolejne makijaże. Dajcie znać, czy chcecie. I przetestuję też tutaj dla siebie nową markę Nude by Nature, którą poleciła mi Paulina, moja przyjaciółka, którą możecie znać z ostatniego live'a, który robiłyśmy. Paulina jest takim moim doradcą, ekspertem, jeżeli chodzi o kosmetyki. Zawsze się konsultuję z nią, jeżeli znajdę jakiś produkt, nigdy wcześniej go nie używałam. I Paulina mi śmiało poleciła te kosmetyki, są one dostępne w Douglasie i za chwilkę zamówię sobie korektor i rozświetlacz. No i jak już jesteśmy przy zakupach, to chciałam Wam powiedzieć o stronie Letyshops. Jest to, słuchajcie, cashback, czyli nic innego jak zwrot pieniędzy za Wasze zakupy. I Letyshops właśnie w swojej ofercie ma sklep Douglas, z którego chciałam zamówić te produkty Nude by Nature. W ogóle dajcie znać, jeżeli ktoś z Was używał tych kosmetyków i dajcie znać, jaka jest Wasza opinia w komentarzu. Przy zakupach w Douglasie macie ponad pięć procent zwrotu. To jest naprawdę sporo, bo to jest tak, jakbyśmy dostały po prostu pięć procent rabatu na całe zakupy. Słuchajcie, i wchodzimy sobie na stronę Letyshops. Tutaj mamy listę sklepów, z którymi Letyshops współpracuje i jak widzicie, jest tutaj dosyć sporo w zakładce zdrowie i uroda. Mamy Douglasa, mamy Ezebrę, Sephorę, mamy nawet Maca, więc możecie zamówić moje ulubione pomadki <laughs> z czteroprocentowym cashbackiem. Rejestracja w tym serwisie jest naprawdę bardzo prosta i szybka. Po rejestracji musimy tylko pobrać wtyczkę do przeglądarki. Tutaj mamy takie okienko, wtyczka do przeglądarki. Słuchajcie, dzięki temu, niezależnie od tego, na jakiej stronie będziemy, jeżeli będzie ona współpracować z Letyshops, to tutaj po prawej stronie wyświetli Wam się takie okienko, że macie dostępny zwrot. Ja sobie wchodzę w Douglas, przejdź do sklepu.
Jest teraz właśnie jeszcze fajna oferta, ponieważ jest pięć i dwa procent. I mamy, słuchajcie, i mój zwrot gotówki został właśnie aktywowany, czyli mogę sobie spokojnie robić zakupy, a część środków wróci na moje konto. Co jest jeszcze w ogóle super, powiem Wam, że w Douglasie teraz wprowadzili bezpłatną dostawę i jest mnóstwo promocji. Dobra, ja mam już w koszyku moje dwa produkty. Zamówiłam sobie korektor w kolorze zero dwa i rozświetlacz. Ja bardzo lubię te rozświetlacze w sztyfcie i mam podobny z Benefitu, zobaczymy, jak ten się sprawdzi. I teraz zobaczcie w ogóle, jakie są promocje. trzydzieści procent rabatu na dwa te produkty i dodatkowo pięć procent wróci na moje konto. Przechodzimy do płatności. Jak widzicie, zwrot za te zakupy to sześć czterdzieści pięć. Moje zakupy też nie były jakieś obszerne, ponieważ zamówiłam tylko dwa produkty, wydałam sto pięćdziesiąt dwa złote na te dwa produkty, więc bardzo miło, że część środków wróci na moje konto. Wyobraźcie sobie, że za każdym razem jak robicie zakupy, to dostajecie zwrot w postaci kilku złotych albo kilkudziesięciu złotych, jeżeli są to większe zakupy. Zawsze może się uzbierać fajna sumka, więc ja Wam szczerze polecam i zachęcam Was, szczególnie, że teraz na Letyshops są też sklepy spożywcze, takie jak Lidl czy Auchan, więc możecie sobie zrobić fajne zakupy spożywcze, nie wychodząc z domu i jeszcze zgarnąć pieniądze z powrotem na swoje konto. Link do rejestracji zostawiam Wam w opisie, korzystajcie śmiało. Naprawdę rejestracja zajmuje około minuty, jest to bardzo szybka i prosta sprawa. I jeżeli ktoś z Was na przykład chce zamówić te pomadki Maka, o których mówiłam, bo bardzo dużo osób pisało do mnie na Instagramie, e, właśnie pytając te pomadki, jakie to są kolory i gdzie je zamawiałam, to są one na stronie douglas kropka p l i możecie je właśnie zamówić, korzystając ze zwrotu gotówki. No dobra, to kosmetyki z Douglasa mam zamówione, na pewno dam Wam znać, jak się sprawdziły i czy polecam Wam tą firmę. Tak jak wspominałam, nigdy wcześniej jej nie używałam, więc na razie ciężko jest mi wypowiedzieć się na, na temat tej marki. Słuchajcie, to zaczynamy i zacznę może od mojego wielkiego zaskoczenia, ponieważ powiem szczerze, że szukałam od jakiegoś czasu kuli do kąpieli, bo ja bardzo lubię kule do kąpieli. I nie mogłam znaleźć, przynajmniej tutaj w Rossmannach, które mam obok domu, w ogóle ich nie było. Pani mi powiedziała w Rossmannie, że się rozchodzą jak świeże bułeczki. I słuchajcie, byliśmy na zakupach w Lidlu, na zakupach spożywczych i tam znalazłam kulę do kąpieli. Nie spodziewałam się po nich jakiegoś super efektu i rewelacji. I to jest moje totalne zaskoczenie, po prostu jestem zachwycona tymi kulami. Słuchajcie, te kule kosztowały trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Są one z naturalnymi olejkami z pestek winogron i z awokado. Pięknie pachną, pozostawiają na skórze taką fajną, oleistą powłokę. No naprawdę jestem mega pozytywnie zaskoczona, żałuję, że kupiłam tylko sześć. Zostały mi cztery, dwie już zużyłam. Na pewno jeżeli będę jeszcze robiła zakupy w Lidlu, to kupię je jeszcze raz, bo są świetne. No i cena jest po prostu no śmiesznie niska, naprawdę super. Słuchajcie, mój haul zakupowy rozpoczynam Lidlem, ponieważ jeszcze w Lidlu pojawiły się, a może już były, ale ja po prostu tego nie wiem, kosmetyki marki Yope, które bardzo lubię.
Ja kupiłam sobie balsam do ciała i mydło w płynie o zapachu figi. Też chyba to jest mój ulubiony zapach, chociaż nie miałam wszystkich, ale miałam werbenę i tak średnio mi podpasowała, ja nie przypadam z takimi cytrusowymi zapachami. Bardzo lubię w tych kosmetykach to, że mają dziewięćdziesiąt siedem albo nawet osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Przepięknie pachną i to też bardzo mi się podoba, że te zapachy nie są takie, wiecie, przekoloryzowane i mocno naperfumowane, tylko właśnie czuć taki delikatny, bardzo naturalny zapach figi. Ten balsam bardzo łatwo się rozprowadza i szybko się wchłania i pozostawia skórę naprawdę fajnie nawilżoną. Ja go bardzo lubię. W tych balsamach jest również dużo olei roślinnych. Tutaj w tym jest olejek z oliwek, kokosowy i makadamia. No i bardzo fajnie, że te produkty są w ogóle teraz w Lidlu i są w super cenie, ponieważ za ten cały zestaw, za te dwa produkty zapłaciłam trzydzieści złotych, więc myślę, że to jest naprawdę spoko cena. Dobra, idziemy dalej. Słuchajcie, yy, pękal. No nie da mi nagrać. Zamówiłam sobie również peeling do ciała. I powiem Wam, że tego peelingu jeszcze wcześniej nie miałam, ale już użyłam go dwa razy i jestem zachwycona, więc chciałam koniecznie się tym z Wami podzielić. Jest to peeling cukrowo-solny Visplantis, dziewięćdziesiąt siedem procent składników pochodzenia naturalnego. Jest on z olejem różanym i olejem z bawełny. I zobaczcie, jaki ma piękny kolor. Cudo. I no bardzo czuć tutaj ten olejek różany, jest naprawdę, zapach jest przepiękny. Ja dosyć często robię peelingi i zawsze staram się skupiać na miejscach, gdzie ta skóra naturalnie jest bardziej szorstka, czyli łokcie, kolana. Robiłam ten peeling już dwa razy i naprawdę moja skóra była super gładka po nim, bardzo mi się on podoba. Na pewno jak mi się skończy, to zamówię sobie taki jeszcze jeden. Ma też bardzo fajny skład, składa się głównie z olejów roślinnych, soli i cukru. No i ja widzę po swojej skórze naprawdę dużą różnicę i po peelingach jednak jest ona super gładka i też te kosmetyki potem nawilżające fajnie się wchłaniają. Jeżeli chodzi jeszcze o produkty do ciała, kupiłam sobie sól do kąpieli, jest to sól bocheńska. Ja bardzo lubię sole do kąpieli, kulę do kąpieli i wszystkie akcesoria do kąpieli. Jest to sól jodowo-bromowa, zawiera wapń, potas, magnez i jod. Nie zawiera ona sztucznych konserwantów, no nie daje jakiegoś super zapachu, ale myślę, że ma bardzo fajne właściwości, jeżeli chodzi o pielęgnację naszej skóry. No dobra, i przechodzimy do pielęgnacji twarzy i zacznę od kosmetyków, które znam i bardzo lubię i bardzo Wam je polecam. Są to kosmetyki firmy Gift of Nature. To są też te kosmetyki, o których opowiadałam Wam na live z Pauliną. Ja zamówiłam sobie krem, który uwielbiam. Jest to krem do cery mieszanej. W ogóle dziewczyny, te kosmetyki naprawdę są w super cenach i tutaj ten stosunek cena-jakość jest na maksa korzystny dla kupującego. Naprawdę te kosmetyki mają dobre składy i te ceny są przystępne, myślę, że na każdą kieszeń. Moja ulubiona seria to jest ta seria do cery mieszanej. Ta seria ma w sobie wyciąg z oregano. Są to kosmetyki w stu procentach wegańskie. Wiadomo, że mamy czasami takie momenty, szczególnie jak jesteśmy na przykład przed okresem, że jednak coś tam na tej buzi wyskakuje. Ja sama kiedyś miałam dosyć duże problemy z cerą. Teraz na szczęście się to uspokoiło. Też robiłam zabieg na twarz Dermapen, co jest też piękne w tej firmie, że mówi ona, że tak naprawdę każda skóra jest piękna, ponieważ na każdym produkcie mamy napisane krem do cery pięknej, lecz mieszanej, albo krem do cery pięknej, ale suchej. I to jest naprawdę przeurocze. Jest to krem z oregano, więc jeżeli chodzi o jego zapach, może nie każdemu on podpasować. Dla mnie jest super, jest taki świeży i ten krem jest świetny, ponieważ buzia się nie świeci, szczególnie ta strefa T, ale jednocześnie jest bardzo nawilżona, bo niestety te kosmetyki do cery mieszanej często mają taką tendencję do przesuszania skóry. Te kremy w ogóle są jeszcze do skóry suchej i wrażliwej. Nigdy ich nie używałam, zawsze wybieram ten właśnie z wyciągiem z oregano. Ma on też super lekką konsystencję, bardzo szybko się wchłania i ja bardzo lubię go nakładać jako bazę pod makijaż. To jest chyba mój ulubiony krem do twarzy, naprawdę. Zamówiłam sobie jeszcze żel do mycia twarzy, tak samo w stu procentach wegański, dziewięćdziesiąt cztery procent składników naturalnych. I ten żel ma niesamowitą konsystencję, ponieważ jak go nakładamy na buzię, wystarczy naprawdę nanieść odrobinę tego produktu, jest bardzo wydajny. E, po prostu czujemy taki, nawet nie wiem jak to określić, po prostu ta buzia już się robi taka na maksa gładka. Świetnie radzi sobie ze zmyciem makijażu. I dodatkowo zamówiłam sobie jeszcze serum probiotyczne. Tego serum jeszcze nigdy nie używałam. Ma ono, uwaga, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. To serum wzięłam sobie do skóry wrażliwej. Chciałam, żeby było takie delikatne, łagodzące, nawilżające. Składnik wiodący tutaj to czarnuszka, to serum też likwiduje zaczerwienienia. Ja czasami mam problem z tym, że mam zaczerwienienia i wydaje mi się, że mam troszeczkę cerę też naczynkową. Zobaczymy, jak się sprawdzi, chociaż wiem, że sprawdzi się dobrze, bo znam dobrze te dwa produkty i je uwielbiam, także myślę, że ten produkt również będzie mi pasować. Oprócz peelingu do ciała, który Wam pokazywałam w Isplantis, zamówiłam sobie również peeling enzymatyczny do twarzy. Ja staram się, jeżeli chodzi o moją buzię, nie wykonywać jakichś takich mocniejszych peelingów. Ten jest bardzo łagodny, ale jednocześnie naprawdę fajnie złuszcza. Zamówiłam go również na stronie Elfa Pharm i tak jak mówiłam, te produkty są naprawdę w bardzo spoko cenach. Dobra, jedziemy dalej. Teraz pokażę Wam produkty marki Element, których też używałam, chociaż tutaj wypróbowałam sobie kremy mm, z analogiem jadu żmii. <laughs> Wcześniej miałam z tej serii z kremy ze śluzem ślimaka. To są już kremy przeciwzmarszczkowe. Ja sobie wzięłam krem na noc do twarzy i krem pod oczy i tutaj okolice ust, który niweluje zmarszczki mimiczne. Wiecie, że ja już mam trochę taką obsesję na punkcie tego, że pojawiają się pierwsze zmarszczki, więc staram się im zapobiec. Ten krem wzięłam na noc, ponieważ on ma taką trochę gęstszą konsystencję. Ja w ciągu dnia lubię używać kremy raczej takie lekkie, które też są fajną bazą pod makijaż.
Dlatego ten krem zamówiłam sobie akurat na noc. Ta marka w ogóle jest super. Ja pamiętam, że miałam też tej marki oprócz kremów do twarzy krem do rąk, właśnie chyba ze śluzem ślimaka, z tego co pamiętam, taki różowy. I w ogóle od tego kremu się zaczęła moja przygoda z tą marką. Słuchajcie, teraz używam tych produktów na noc, a tego kremu na dzień. Czyli tak sobie połączyłam te dwie marki. Postanowiłam też przetestować markę Bishojo, której nie używałam nigdy. I tutaj zamówiłam sobie dwa kremy, krem odżywczy i krem wodny oraz olejek do zmywania makijażu, płyn i żel micelarny. Jak na razie miałam okazję sprawdzić tylko ten płyn micelarny, natomiast słyszałam, że ten krem jest genialny, no na razie nie wiem, myślę, że za jakiś czas sobie spróbuję tych kosmetyków poużywać, no i wtedy będę mogła powiedzieć na ich temat coś więcej. Podobało mi się też bardzo to, że ta nazwa Bishojo, mam nadzieję, że dobrze to wymawiam, sprawdziłam specjalnie dla Was, jak to wymówić, to znaczy piękna kobieta po japońsku. Super. No i na koniec zaopatrzyłam się w ogrom maseczek do twarzy, ponieważ jestem teraz chyba największą fanką maseczek do twarzy. I słuchajcie, mam ich naprawdę dużo. To są też fajne takie maseczki dwuetapowe, widzicie? Tutaj macie etap pierwszy i tym oczyszczamy twarz, a potem nakładamy już docelową właściwą maseczkę tutaj. I tutaj mam maseczki łagodzące, rozświetlające, ujędrniające, naprawdę jest ich dosyć sporo. Zrobiłam sobie wczoraj maseczkę łagodzącą i ma bardzo taki przyjemny zapach i ten płat też jest fajnie dopasowany do skóry. Ale powiem Wam, wrócę do Lidla, <laughs> słuchajcie, bo będąc w Lidlu sięgnęłam po takie maseczki. E, one są w ogóle tej marki Cień, Food for Skin, ale jakiś czas temu słyszałam o tej firmie lidlowskiej, że podobno naprawdę jest fajna i kupiłam sobie takie trzy maseczki na próbę. Mm, one też były za jakieś totalnie śmieszne pieniądze, chyba za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i muszę Wam powiedzieć, że tutaj też się bardzo pozytywnie zaskoczyłam. Też są to produkty wegańskie, ale kupiłam też ostatnio i już to zużyłam, ale zachowałam sobie opakowanie, żeby Wam pokazać, bo się tym zachwyciłam. Słuchajcie, jest to maska do włosów Eveline. Byłam w ogóle w szoku, bo marka Eveline raczej nie kojarzy mi się z kosmetykami naturalnymi, wręcz przeciwnie. Wydawało mi się zawsze, że w tych kosmetykach jest tona chemii. Nigdy nawet na nie nie patrzyłam. Natomiast to jest maska Food for Hair Banana Care. Jest ona z bananem, awokado i papają. dziewięćdziesiąt dziewięć procent naturalnych składników. I powiem Wam, że ja jestem dosyć wymagająca, jeżeli chodzi o włosy, bo ja bardzo mocno te włosy rozjaśniam. Mam swój ulubiony szampon i odżywkę, których używam i rzadko próbuję nowych rzeczy, ale jakoś nie wiem czemu po prostu sięgnęłam po tą maskę. Po pierwsze, zapach jest obłędny, naprawdę to połączenie banana, papai i awokado to jest w ogóle takie połączenie, które chętnie bym zjadła. Ale włosy pachniały cudnie po tej masce. Ja tą maskę robiłam wczoraj i poszłam spać z mokrymi włosami.
I uwierzcie mi, że jak normalnie poszłabym spać z mokrymi włosami, to obudziłabym się rano jak lew. A te włosy naprawdę są bardzo mocno nawilżone, niespuszone, więc w sumie polecam Wam tą maskę. Sama sobie chętnie kupię jeszcze jedną. Nie jest ona testowana na zwierzętach w ogóle. Te kosmetyki, o których Wam mówiłam dzisiaj, praktycznie wszystkie nie są też testowane na zwierzętach. To by było chyba na tyle. Wybaczcie, że nie powiedziałam nic więcej na przykład o tych produktach, ale po prostu no nie chcę Wam czytać z etykiety, co tutaj jest. Chciałabym najpierw sama te produkty sprawdzić, przetestować i wtedy będę mogła się z Wami podzielić moją opinią. Być może niedługo mm, pojawi się na tym kanale moje morning routine, gdzie pokażę Wam więcej kosmetyków, które używam. Tutaj pokazałam Wam po prostu moje ostatnie zakupy. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy taki odcinek Wam się podobał. Wszystkie te produkty wrzucę Wam w przypiętym komentarzu. No i co, no i żegnam się z Wami. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie dajcie mi znać. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrypcję, będzie mi bardzo, bardzo miło. Jak na razie jesteście dla mnie cudowni i piszecie mi same pozytywne komentarze, dajecie mi tym ogromną radość. Bardzo Wam za to dziękuję. Jeżeli Wy macie jakiś pomysł na film, to też koniecznie dajcie znać w komentarzu. Wasza opinia jest dla mnie niezwykle cenna, no ponieważ nagrywam te filmy dla Was, więc jeżeli chcecie, żebym na przykład przetestowała jakieś produkty i wyraziła swoją opinię, albo nagrała film na jakiś konkretny temat, to dajcie koniecznie znać. Ja Wam życzę miłego dnia, trzymajcie się ciepło, dbajcie o siebie i swoją skórę, teraz macie na to idealny moment. Słuchajcie, naprawdę zawsze po prostu, nawet ja sama tak gadałam, że nie mam na coś czasu, no mamy teraz tego czasu zdecydowanie więcej, nawet jeżeli ktoś pracuje, no to siedzimy w domach, nie możemy wychodzić, więc zróbcie trening, zadbajcie o swoją skórę, a na pewno zaprocentuje to i będziecie miały po prostu piękniejsze ciała. Całuję Was mocno i do zobaczenia w kolejnym filmie.